Czy kiedykolwiek czułeś, że twoje ciało zachowuje się inaczej i zastanawiałeś się, czy potajemnie nie ostrzega cię, że koniec może być bliski? Może to brzmieć dziwnie, ale dla wielu seniorów ciało zaczyna szeptać ciche ostrzeżenia na długo, zanim ktokolwiek zorientuje się, jaka jest prawda. Te ostrzeżenia nie są zawsze dramatyczne ani oczywiste. W rzeczywistości często są subtelne, rozwijają się powoli i łatwo je zignorować, uznając za zwykłe oznaki starzenia. Ale ich zlekceważenie może być poważnym błędem. W tym filmie porozmawiamy o 5 znakach ostrzegawczych, które 99% seniorów wykazuje około rok przed śmiercią. To nie są tylko fakty medyczne wyciągnięte z podręcznika. To wzorce zauważone przez opiekunów, pracowników hospicjów, lekarzy, a nawet bliskich, którzy uważnie obserwowali. Choć nie każdy z tych znaków musi coś oznaczać, ich wczesne rozpoznanie może pomóc ci podjąć działania, pogodzić się z sytuacją, a nawet, jeśli to możliwe, odwrócić bieg wydarzeń. Może się okazać, że jeden lub dwa z tych znaków zauważyłeś u kogoś, na kim ci zależy, albo może zauważasz je u siebie. Tak czy inaczej, pozostając świadomym, dajesz sobie siłę, siłę, by zareagować, przygotować się i przeżyć pozostały czas z większą jasnością i zamiarem. Zostań z nami do końca tego filmu. Możesz rozpoznać pewien schemat, którego wcześniej nie dostrzegałeś. A co ważniejsze, zrozumiesz, co on naprawdę oznacza i jak odpowiedzieć z mądrością, a nie strachem. A teraz zaczynajmy. Po pierwsze, zwiększona wrażliwość na temperaturę. Jeden z mniej znanych, a jednak zaskakująco częstych znaków, że człowiek może zbliżać się do końcowego etapu życia, to narastająca wrażliwość na temperaturę i odczucia fizyczne. Możesz zauważyć, że ktoś ciągle odczuwa zimno, nawet gdy w pomieszczeniu jest ciepło. Może zacząć narzekać, że koc, który wcześniej był wygodny, teraz jest swędzący albo zbyt ciężki. Drobne bodźce, takie jak chłodny powiew, rozprysk wody czy nawet delikatny dotyk, mogą zacząć wydawać się przesadzone, nieprzyjemne, a nawet drażniące. Na pierwszy rzut oka może się to wydawać błahostką, ale pod powierzchnią kryje się coś głębszego. W miarę jak ciało zaczyna zwalniać, krążenie staje się mniej wydajne, krew nie płynie już tak silnie do kończyn, dłoni, stóp, palców rąk i nóg. Skóra staje się cieńsza, zapasy tłuszczu się zmniejszają i ciało ma trudności z regulacją temperatury wewnętrznej. To, co kiedyś wydawało się neutralne, może teraz być odczuwane jako intensywny chłód lub dziwne ciepło. Te zmiany nie są wyobrażone. To rzeczywiste fizyczne reakcje, które często pojawiają się w ciągu roku poprzedzającego poważne pogorszenie zdrowia. Możesz też zauważyć, że dana osoba zaczyna ubierać się warstwowo, nawet przy łagodnej pogodzie, albo przestaje cieszyć się prysznicem, bo woda wydaje się zbyt intensywna.
Dla niektórych nawet miękka pościel może wydawać się szorstka, przez co przewracają się z boku na bok przez całą noc, próbując znaleźć wygodną pozycję. Ten dyskomfort to nie tylko uciążliwość, to sposób, w jaki ciało mówi, że coś już nie działa tak, jak kiedyś. Weźmy na przykład Pawła, 79-letniego weterana, który kiedyś spędzał wieczory siedząc na ganku, nawet zimą. Z czasem jego córka zaczęła zauważać, że Paweł całkowicie unika wychodzenia na dwór. Opatulał się w domu grubymi skarpetami, rękawiczkami i trzema kocami, a mimo to trząsł się z zimna. Zimno przenika mi do kości. Mówił, nawet gdy termostat wskazywał 24 stopnie. Zaczął też reagować nerwowo na drobne dotknięcia i narzekał na szorstkość tkanin. Kilka miesięcy później u Pawła zdiagnozowano zaawansowaną niewydolność serca. Patrząc wstecz, jego wrażliwość na dotyk i temperaturę była jednym z pierwszych sygnałów, że jego ciało już zaczęło przygotowywać się na wolniejszy, cichszy czas. Ta zwiększona wrażliwość nie ogranicza się tylko do fizyczności. Ma również warstwę emocjonalną. W miarę jak poziom energii danej osoby spada, często spada także jej tolerancja na bodźce. Może ona zacząć preferować przyciemnione światło, ciche dźwięki i jak najmniej rozproszeń. Miejsca, które kiedyś wydawały się ciepłe i przyjazne, nagle mogą stać się przytłaczające. To wycofanie się z bodźców odzwierciedla szersze wycofanie się ze świata, które często zachodzi, gdy człowiek zbliża się do końca życia. Jeśli zauważysz, że ktoś staje się bardziej wrażliwy na dotyk lub temperaturę, najważniejsze, co możesz mu dać, to zrozumienie. Dostosuj otoczenie, przygaś światła, zapewnij miękkie, przewiewne tkaniny, utrzymuj stałą, komfortową temperaturę w pomieszczeniach. I co najważniejsze, zapytaj, co sprawia, że czuje się najlepiej. Te drobne zmiany mogą przynieść ogromny komfort w czasie, gdy każda chwila spokoju ma ogromne znaczenie. Po drugie, uporczywe zmęczenie, które nie ustępuje po odpoczynku. Gdy jesteś zmęczony po długim dniu, to normalne. Ale gdy nadal jesteś zmęczony po całej przespanej nocy, gdy nawet proste czynności, takie jak mycie zębów czy składanie prania, wydają się być jak wspinaczka pod górę, wtedy może dziać się coś głębszego. Dla wielu seniorów uporczywe, niewyjaśnione zmęczenie może być jednym z najjaśniejszych wczesnych sygnałów ostrzegawczych, że ciało zaczyna zwalniać i to w sposób bardziej trwały. Nie chodzi tu o zwykłe zmęczenie po intensywnym tygodniu czy niewygodnym materacu. To wyczerpanie sięgające kości, stałe uczucie ciężkości, które nie znika niezależnie od tego, ile się odpoczywa. Możesz zauważyć, że zasypiasz w ciągu dnia, a po przebudzeniu czujesz się jeszcze bardziej zmęczony niż przed drzemką. Możesz mieć uczucie zamglenia umysłowego, odłączenia od rzeczywistości, czy też brak motywacji do zajęć, które kiedyś sprawiały ci radość. W wielu przypadkach to wyczerpanie ma również związek z przewlekłym stanem zapalnym lub niskim poziomem tlenu we krwi. Oba te czynniki są powszechne w późniejszych etapach życia.
Gdy krążenie słabnie i komórki otrzymują mniej tlenu, ciało zaczyna oszczędzać siły, ograniczając wydatkowanie energii na wszystkich poziomach. To nie tylko zmęczenie fizyczne, ciało przygotowuje się do odpoczynku w o wiele głębszym sensie. Weźmy historię Leny, 74-letniej kobiety, która przez lata była aktywna w swoim kościele i społeczności. W ciągu kilku miesięcy zaczęła opuszczać próby chóru i prosić innych, by przejęli jej obowiązki wolontariackie. Mówiła znajomym, że jest po prostu trochę zmęczona, ale prawda była taka, że nawet krótki spacer do skrzynki pocztowej sprawiał, że ledwo łapała oddech. Niezależnie od tego, jak wcześnie kładła się spać, czy jak zdrowo się odżywiała, zmęczenie nie ustępowało. Lekarze później odkryli, że serce Leny miało poważne problemy, a utrata energii była jednym z pierwszych znaków, że jej ciało zaczynało się wyciszać. Uporczywe zmęczenie to nie coś, co można zignorować. To jeden z najbardziej szczerych sygnałów, jakie wysyła ciało i rzadko się myli. Gdy energia znika, nie chodzi tylko o starzenie się. Może to być sposób ciała na wołanie o pomoc, o zrozumienie lub o spokój. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te informacje za wartościowe, zostaw komentarz z napisem numer 2 poniżej, aby dać znać, że jesteś z nami. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, gorąco polecam. Kliknij subskrybuj i włącz powiadomienia, żeby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć wartościowe treści, które informują i inspirują. A teraz przejdźmy dalej. Po trzecie, subtelne zmiany w głosie i sposobie mówienia. Gdy głos danej osoby zaczyna brzmieć ciszej, wolniej lub bardziej krucho niż wcześniej, łatwo zrzucić to na karb wieku. Ale u wielu seniorów, zwłaszcza w ostatnim roku życia, te subtelne zmiany w głosie mogą być ciche, ale są znaczącymi sygnałami głębszych zmian fizycznych. To, jak ktoś mówi, jak silny ma głos, jak wyraźnie wymawia słowa, a nawet jak często włącza się do rozmowy. Wszystko to może zacząć się zmieniać, gdy ciało zaczyna oszczędzać energię na bardziej podstawowe funkcje. To, co sprawia, że ten znak ostrzegawczy jest tak łatwy do przeoczenia, to fakt, że zazwyczaj nie następuje on nagle. Zaczyna się od drobnych rzeczy. Może ktoś, kto kiedyś witał cię głośnym, radosnym dzień dobry, teraz ledwo to szepcze. Może zauważysz dłuższe pauzy między słowami, albo że ta osoba nie kończy zdań tak jak kiedyś. Niektórzy zaczynają częściej się powtarzać lub tracą wątek w połowie zdania, a czasami po prostu przestają dużo mówić. Te zmiany nie zawsze są związane z pogorszeniem funkcji poznawczych, choć utrata pamięci może odgrywać pewną rolę. Często są one jednak znakiem, że mięśnie odpowiedzialne za mowę, te maleńkie w gardle, ustach i przeponie, słabną, tak jak reszta ciała. Te mięśnie mogą się szybko męczyć, a gdy energii zaczyna brakować, mówienie głośno czy wyraźnie po prostu nie wydaje się warte wysiłku. Pozwól, że opowiem historię Ryszarda, 80-letniego emerytowanego dyrektora szkoły, który niegdyś miał donośny, stanowczy głos wypełniający każde pomieszczenie. Jego żona, Małgorzata, zaczęła zauważać, że głos Ryszarda stał się ochrypły i słaby.
Przestał wtrącać się do rozmów w grupie, a gdy już mówił, to krótko i cicho. To tylko gardło mi siada, mawiał. Ale z czasem jego słowa stawały się coraz rzadsze, a głos niemal całkiem zanikł. W ciągu roku stan zdrowia Ryszarda znacznie się pogorszył, a lekarze wyjaśnili, że zmiany głosu były częścią ogólnego osłabienia organizmu, powolnego i cichego kroku ku końcowi. Te zmiany mogą też objawiać się jako forma zawahania w mowie. Osoba może wiedzieć, co chce powiedzieć, ale ma trudność z wypowiedzeniem słów. Tempo mówienia staje się wolniejsze, a mowa może być lekko bełkotliwa, zwłaszcza wieczorami, gdy poziom energii jest najniższy. Nie chodzi tu tylko o komunikację, to ciało wybiera oszczędzanie swojej ograniczonej siły. Po czwarte, subtelne zmiany w rytmie oddychania. Oddychanie to coś, co zazwyczaj bierzemy za pewnik, dopóki się nie zmieni. Jednym z bardziej wymownych znaków, że ciało wchodzi w inny etap życia, jest zmiana wzorców oddychania, cicha, ale uporczywa. Te zmiany mogą być na początku tak subtelne, że trudno je zauważyć, ale jeśli wiesz, na co zwracać uwagę, mogą powiedzieć więcej niż jakiekolwiek słowa. U wielu seniorów zmiany te zaczynają się od drobnych objawów. Oddech może stać się płytszy lub nierówny. Niektóre osoby zaczynają lekko świszczeć albo od czasu do czasu łapać powietrze, zwłaszcza w nocy. Inni robią dłuższe przerwy między oddechami albo częściej wzdychają. Może się to nie wydawać poważne czy niebezpieczne, ale często jest to sposób, w jaki ciało sygnalizuje, że serce i płuca są pod dużym obciążeniem. W miarę starzenia się organizmu płuca tracą elastyczność, a mięśnie wspomagające oddychanie słabną. Jeśli serce zaczyna mieć trudności, dostarczanie tlenu do reszty ciała staje się mniej wydajne. To powoduje szereg drobnych zmian w sposobie oddychania, w jego głębokości, częstotliwości i łatwości. Z czasem te zmiany stają się bardziej zauważalne, szczególnie podczas snu lub w stanie spoczynku. W późniejszych etapach życia pielęgniarki hospicyjne często wspominają o tak zwanym oddychaniu typu Cheyne'a Stokesa. Jest to wzorzec, w którym oddech staje się nieregularny. Najpierw szybki przez kilka sekund, potem zwalnia, po czym zatrzymuje się na moment, by znów się rozpocząć. Może to być niepokojące dla bliskich, którzy to obserwują, ale dla osoby doświadczającej tego nie jest to zazwyczaj bolesne, ani nawet zauważalne. To sposób organizmu na autoregulację, gdy energia zaczyna się kończyć. Pozwól, że opowiem historię Małgorzaty, 76-letniej kobiety, u której zaczęły się pojawiać tego rodzaju zmiany. Jej córka zauważyła, że podczas rozmów telefonicznych Małgorzata oddychała ciężej niż zwykle. Małgorzata bagatelizowała to, mówiąc, że właśnie przeszła się po pokoju, ale z czasem zaczęła unikać dłuższych rozmów, mówiąc, że po prostu czuje się zbyt zmęczona. Później rodzina zrozumiała, że przez miesiące miała ona objawy wczesnego pogorszenia funkcji oddechowych. Ale ponieważ nigdy się nie skarżyła, nikt nie zwrócił na to większej uwagi.
Aż do momentu, gdy jej stan gwałtownie się pogorszył. Warto pamiętać, że nie każda zmiana w oddychaniu jest bezpośrednio związana ze starzeniem się. Czasem to może być astma, bezdech senny albo reakcja na leki. Ale gdy te zmiany pojawiają się powoli, utrzymują się przez dłuższy czas i nie mają wyraźnej przyczyny, nigdy nie powinny być ignorowane. Często są sposobem, w jaki ciało mówi, że jego systemy są pod presją, a czasem ta presja wiąże się z większym, bardziej trwałym przejściem. Z psychologicznego punktu widzenia oddech odzwierciedla także emocje. Osoby zbliżające się do końca życia często odczuwają większy niepokój, nawet jeśli nie potrafią tego wyjaśnić. Ten niepokój może objawiać się jako duszność, ucisk w klatce piersiowej lub poczucie niepokoju. Ciało i umysł są ze sobą głęboko powiązane i zmiany w jednym często odbijają się echem w drugim. Jeśli ty lub ktoś, kogo kochasz, zaczyna wykazywać oznaki nieregularnego oddechu, nawet w niewielki sposób, zatrzymaj się na chwilę i poobserwuj. Posłuchaj uważnie, nie tylko samego dźwięku oddechu, ale jego rytmu, głębokości oraz tego, jak łatwo lub trudno przepływa. Te ciche wzorce mówią bardzo wiele o tym, przez co przechodzi ciało. Nie trzeba wpadać w panikę, ale trzeba być uważnym. Często te zmiany w oddychaniu to sposób, w jaki ciało prosi o łagodność, o wolniejsze poranki, delikatniejsze ruchy i więcej przestrzeni na odpoczynek. To wołanie o cierpliwość, nie o panikę. A wczesne rozpoznanie może przynieść ukojenie, nie tylko osobie, która tego doświadcza, ale także wszystkim, którzy ją kochają. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te informacje za wartościowe, napisz w komentarzu numer 4, by dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam kliknąć subskrypcję i włączyć dzwoneczek, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć wartościowe treści, które informują i inspirują. A teraz przejdźmy dalej. Numer 5. Narastająca obojętność wobec codziennych rytuałów i higieny osobistej. Gdy ktoś, kto kiedyś dbał o swój wygląd, nagle przestaje czesać włosy, zmieniać ubrania, interesować się posiłkami czy codzienną rutyną, to nie jest tylko zapominalstwo. To cichy punkt zwrotny. Tego rodzaju zmiana często zaczyna się subtelnie. Tu pominięty prysznic, tam opuszczone śniadanie. Ale z czasem staje się jasne, że iskra, która kiedyś utrzymywała zaangażowanie w otaczający świat, zaczyna gasnąć. Dla wielu seniorów ta obojętność zaczyna się pojawiać w ostatnim roku życia. Ważne jest, by zrozumieć, że ta zmiana nie wynika z tego, że dana osoba już nie dba o siebie. Wręcz przeciwnie, często dzieje się tak dlatego, że kończy się energia lub siła woli, by dbać. Proste czynności życia, ubieranie się, mycie zębów, gotowanie posiłku, mogą zacząć wydawać się przytłaczające, zbędne, a nawet pozbawione sensu. To, co kiedyś nadawało strukturę dniu, teraz wydaje się uciążliwym obowiązkiem, który lepiej pominąć.
Niektórzy opisują tę zmianę jako rodzaj poddania się, nie dramatycznego, niewerbalnego, ale cichego odpuszczenia. Stoi za tym głęboki proces, zarówno emocjonalny, jak i fizjologiczny. Ciało zaczyna zwalniać, zmęczenie staje się codziennym towarzyszem. Umysł coraz częściej odpływa we wspomnienia, w ciszę, w refleksję, a wraz z tym potrzeba podtrzymywania zewnętrznych rutyn po prostu zanika. To niekoniecznie oznacza depresję, choć może ją przypominać. Depresji często towarzyszy smutek, beznadziejność lub poczucie winy, ale ten rodzaj obojętności przypomina bardziej rezygnację. Poczucie, że codzienna krzątanina już nie ma takiego znaczenia jak kiedyś. To nie jest wołanie o pomoc, to ciche wycofanie się z rzeczy, które kiedyś były oczywiste. Weźmy przykład Edny, 81-letniej kobiety, która zawsze ubierała się elegancko, nawet idąc tylko na pocztę. Ale jej córka zauważyła, że Edna przestała zakładać kolczyki, nie stylizowała już włosów i czasem przez kilka dni chodziła w tej samej nocnej koszuli. Zapytana, czy coś jest nie tak, Edna tylko się uśmiechała i mówiła: w porządku, po prostu nie chce mi się już w to wszystko bawić. Jej apetyt też zanikł, a dawniej schludny dom zaczął pokrywać się kurzem. Kilka miesięcy później zdiagnozowano u niej chorobę terminalną, która po cichu postępowała od ponad roku. Jej ciało wiedziało, zanim powiedziały to badania, kiedy senior zaczyna odpuszczać dbanie o siebie czy rezygnuje z rytmu codziennego życia, to często dlatego, że jego wewnętrzny zegar zaczyna zwalniać. Uwaga przenosi się do wnętrza, czas zaczyna płynąć inaczej, chwile się wydłużają, a potrzeba podtrzymywania rutyny znika. To wycofanie może być też sposobem na zachowanie energii na to, co najważniejsze: relacje, refleksje, zwykły odpoczynek. Jeśli zauważysz takie zmiany u kogoś, kogo kochasz, powstrzymaj się przed zbyt szybkim przywracaniem go do rutyny. Zamiast tego okaż wsparcie. Usiądź cicho obok. Zaproponuj pomoc w pielęgnacji, nie jako obowiązek, lecz jako akt miłości. Zaproś na posiłek, nie z obowiązku, ale jako okazję do wspólnego spędzenia chwili. Te czynności przestają być sprawą higieny, stają się formą kontaktu, sposobem, by uhonorować to, kim ta osoba jest teraz, a nie kim była kiedyś. A jeśli sam doświadczasz takiej zmiany, wiedz, że nie ma w tym nic wstydliwego. To nie oznacza lenistwa ani zaniedbania. To może po prostu oznaczać, że wchodzisz w nowy rozdział, taki, który domaga się więcej odpoczynku, więcej ciszy i innego rodzaju troski. Ten znak łatwo przeoczyć albo źle zinterpretować, ale gdy spojrzymy na niego z współczuciem, opowiada bardzo ludzką historię. Historię życia, które zaczyna zwalniać. To, co kiedyś wydawało się niezbędne, może już takie nie być. Nie dlatego, że się poddajesz, ale dlatego, że zaczynasz powoli odpuszczać. Łagodnie i w swoim własnym czasie. Na zakończenie. Jeśli cokolwiek z dzisiejszego przekazu poruszyło twoje serce, wiedz, że nie jesteś sam. Te sygnały, zmęczenie, cichy głos, oddech, który się zmienia, wycofanie z codziennych rytuałów, to nie są przypadkowe oznaki starości. To delikatne wskazówki od ciała.
Znaki, że życie się zmienia i że troska, uwaga i obecność są teraz ważniejsze niż kiedykolwiek. Dla jednych to przypomnienie, by skonsultować się z lekarzem. Dla innych okazja do refleksji, do przygotowania się i do skupienia na tym, co naprawdę się liczy w czasie, który jeszcze mamy. Ale pamiętaj, rozpoznanie tych znaków to nie oznaka poddania się, to wyraz uważności. To decyzja, by spotkać życie tam, gdzie właśnie jest. Nie ze strachem, lecz z łagodnością. Niezależnie od tego, czy zauważasz te zmiany u siebie, czy u kogoś, kogo kochasz, twoja świadomość to dar. Dar, który pozwala prowadzić bardziej znaczące rozmowy, podejmować przemyślane decyzje i przechodzić przez zmiany z większym spokojem. Bo gdy rozumiemy, co ciało próbuje nam powiedzieć, możemy odpowiedzieć nie paniką, ale miłością, współczuciem i godnością. Nie musisz znać wszystkich odpowiedzi, nie musisz wszystkiego naprawiać. Czasem sama obecność, samo zauważenie to już wystarczy, a ta obecność może być największym darem ze wszystkich. Dziękujemy, że byłeś dziś z nami. Chcielibyśmy usłyszeć od Ciebie. Napisz w komentarzu jedną rzecz, której się dziś dowiedziałeś i jak zamierzasz wykorzystać tę wiedzę w swoim życiu. Twoje przemyślenia są dla nas bardzo ważne, więc nie wahaj się ich udostępnić. Czytanie Waszych komentarzy daje nam ogromną motywację i siłę do dalszej pracy. Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, polub, zasubskrybuj i udostępnij. Twoje wsparcie pozwala nam dalej tworzyć treści, które informują i inspirują. Dziękujemy za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym filmie.